Paweł chciał zwrócić uwagę na to, że kiedy daje się posłuch wierze, czyli kiedy człowiek już odrzuca taki sposób funkcjonowania zależny od samego siebie, ale pozwala, żeby to Pan Bóg kierował jego życiem. Kiedy dajemy taki posłuch wierze, to wtedy, tak jak Abraham, uczestniczymy w błogosławieństwie, które Pan Bóg udziela. Błogosławieństwie, które będzie dane wszystkim narodom. Kiedy, kiedy, na czym polega to błogosławieństwo? Otóż to błogosławieństwo polega na tym, że nasza wiara staje się takim czynnikiem, który porusza serca ludzi i ludzie zaczynają tęsknić za Panem Bogiem właśnie w takiej, a nie innej formule. Formule Boga przychodzącego, formule Boga, który ma plan na nasze życie, formule Boga po prostu nas kochającego.